A mówiłam, że wygram. Mówiłam, że wygram.
Ej!
A to jest na chleb.
Ania, dobrze wygląda, nie?
Gdzie jest łoś?
Da jeszcze...
Gdzie jest kurwa Zbyszek?
Zróbcie mi fotkę.
Dobre pytanie.
Ej, nie tak za głowę, o!
Jest z nami bober, jest z nami łoś.
Ej, ja też chcę fotę, kurwa. Poczekaj, poczekaj, ja chcę fotę, jak wszystko wyglądam.
Ha.
Ej!
Wyglądasz pięknie.
No nie.
Jak Brad Pitt.
Nie, tak.
Ej, Daniel, co ty robisz?
Ogarnia, nie.
On kręci filmik.
Ty, co ty na to?
Ciesz się, a nie! Ty tak nikt ci nie uwierzy, że wygrałeś.
Otworzę drzwi i powiem: Matka, dawaj strzelbę, ujebiemy tego łosia.
Nie, wiesz, ja muszę udawać taką totalnie normalka, nie?
Tam zrobię zdjęcie siostrze.
Dlaczego się
Dealer na wygrania.
Ogier.
Tak czego?
Na łosie działa muzyka.
To ja. Nie ogarniamy, tak?
Ale? Ale nie, teraz z tobą.
Muszę ci buchnąć żetony.
Teraz z tobą.
Tak? Gramy dalej?
Nie.
Nie, ale Kuba przestał.
Aha.
Masz dealera.
Co to było? Ej, bo mi uszczelka wyleciała.
Nie.
Ej, tu uszczelka wyleciała.
Ej, trzeba się kiedyś wziąć na tą normalną.
Masz stópkę, wąchaj.
O jest. Mówiłem, że uszczelka wyleciała.
Nie, bo jeszcze przegramy.
Nie zrobię.
Ale nie, no wy nie musicie grać.
To się dobrze zapisało.
Jak nie, to Kuba może
Bez przesady, nie?
Nie każdy sam.
Co to kurwa?
Nie kurwa i zostaw.
What the fuck?
Oh, don't cry.
No,
No, to jest parówo.
Don't cry, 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 baby, don't cry. Yeah.
A wczoraj Oskar mieliśmy pyszne ciasto.
Jakie?
Czekoladowe z bananami. No. Jeszcze jechałam do Kwasia, to mu wzięłam, zapakowałam i przywiozłam cieplusie ciasto.
Jebnij bobra. Słyszysz, Maciek? Nie, jej nie.
Maciek dał fajne zdjęcie.
Które?
Ty chuju. Oła, kurwa.
Jakbyście widział wszystkie te zdjęcia Oskar.
Spierdalaj.
Nie ma więcej, czy spadały chyba.
Weź nogi podnieś.
Zabiję cię.
Co to? Ej, spadło chyba.
Nawet nie wiem, jak to się nazywa.
Jest telefon?
Mogę cię uderzyć?
Okej.
I co, podobało się?
Daj tam. Lekarz. I daj pudełko otwarcie.
Dawaj kupę.
Tam za tobą.
Teraz mi się spodobało.
Dobra, to co, lecimy, Ania? Bo już czekać na ciebie nie mogę.
Wiesz tam mój telefon?
Nie?
Chyba tak. Zadzwoniłabym do ciebie, ale Maciek naciągnął mnie na ostatnie dziesięć groszy.
Ja cię nie naciągnąłem.
Jasne.
Dobra, to co?
Jakbyś rozumiał się ze mną bez słów, to byśmy załatwili dużo
Gramy w kości.
Jedziemy?
rzeczy.
Nie.
Na szóstki.
Ty, ten filmik już zajmuje trzysta mega, nie? Kurwa.
Bo to w